Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj, jak widzicie po tytule, moja kolekcja kart Pokemon. Nie będą to te moje najlepsze karty. Będą to jakieś holo, jakieś korektor karty i tak dalej. Jak widzicie, sporo. Trzy kubki takie. Także sobie zobaczymy po kolei. I również dzisiaj otworzymy boosterek Darkness Ablaze. Także co? Lecimy po kolei. To sobie odsuniemy. Tu są karty promo. Jest taka, taka. No nie będę. Lecimy po prostu. Morpeko, Victini. Napiszcie w komentarzu, która karta wam się najbardziej podoba. I może którąś macie. I napiszcie koniecznie, czy, czy chcecie zobaczyć moje najlepsze karty. Słuchajcie, również was zapraszam, jeśli chcecie kupić kartę Pokemon, na pokeshop kropka p l. Link jest jak zawsze w opisie. Tu jak widzicie Hidden Face promki. Mm. Dobra. Lecimy tu Centiskorch. Teraz zaczynamy z McDonaldem. Monkey, Eevee, Pika, Dupek, Lapras i Growlithe. Kolejna kubka. Słuchajcie, holo na początku Sword i Shield. Powtóreczka. Colossal, Vikavolt, Dragapult, Professor Research, Boss Orders. Jak widzicie. Czy ta się świeci cała? Nie, tylko obrazek. A patrzcie, ten Boss Orders cały się świeci. Darkrai. Piękny, mi się podoba. Tu są już Champions Path. Znaczy Tu jak mogliście widzieć, że miałem sporo powtórek. Professor Research. Marnie. Dwa razy. Tu są jakieś tam dwa rewersy moje. Ten Dragonite jest coś tam warty. A ten Butterfree chyba coś tam też, a po prostu ładny. I kolejna, ostatnia kubka. Sun and Moon Holo. Rhyperior. I tam z tyłu oczywiście korektor karty. Gyarados. Misty. Z Hidden Fates. Aegislash. Zygarde. Vileplume. Ta karta mi się podoba. Reshiram. Ultra Necrozma. Reshiram jest y, Shining Legends. Solgaleo. Oj, sorry. I Milotic to jest, słuchajcie, mój pierwszy biały kot, jaki trafiłem z Crimson Invasion. Tu są japońskie. Marshadow, Absol i Volcanion. Reverse Energy, Energia. Tu jest kolejna z Hidden Fates i korektor karty. Gallade, Torkoal, <laughs> Mimikyu i Pikachu. Wyciągnąłem, słuchajcie, w końcu tą kartę. Leżała w pudełku. Coś nie ma takich kolorów, jak ma normalnie. Ale dobra. Także to były moje takie lepsze karty. A tak jak mówiłem, jak chcecie najlepsze, czyli G X, V, full arty, trenerzy, tęczowe, coś tam, złote, to piszcie, zostawiajcie łapki w górę. A teraz, a teraz lecę z boosterkiem. To słuchajcie, jakiś, widzicie to? Podar. Wy jak zawsze nic nie widzicie. Cztery.
I lecimy. Ognista Energia, Solrock, Kabu, Simisage, Trapinch, Jigglypuff, Ducklett, Karrablast, Galariański Darumaka, Corvisquire, Reverse i Golark. Także do tego, co oglądaliśmy, nic nie dołożymy, ale patrzcie, jak świeci. <laughs> Także co? Dzięki za oglądanie. Do następnego. Cześć.